Na wystawie do zniczki elektrycznej.
Rozumiem, a co jeszcze będzie się poruszało w tej szopce?
Jeszcze by się krakowiak z krakowianką poruszał, góral z góralką i aniołki wieżyczka.
Rozumiem, bardzo wspaniałe. Teraz poproszę, dziękujemy bardzo, a poproszę teraz autorów tej szopki z tą niesamowitą ilością kukiełek, figurek szopkowych, które są bardzo tradycyjne, tak to kiedyś było, że szopka krakowska była przede wszystkim teatrem. I tutaj mamy zachowaną tę tradycję. Widać, że ręcznie wykonywane, rzeźbione. Bardzo proszę panią Annę Malik albo, bo wiem, że pani Anna Malik tę szopkę robi, nad tą pracowała, ale o, jest pani Anna Malik, a córka która jest córka?
Rozalia Malik. Rozalia zawsze od 8 roku życia prawie co roku robi szopki i zrobiła tą szopkę. W tej chwili ugania gdzieś za swoją córeczką Anielką i dlatego jej tu nie ma.
A córeczka Anielka nic nie zrobiła w tej szopce <laughs> z dobrego? No ale, czyli pani, teraz, a kto robi figurki?
Figurkę robię, figurki zawsze rzeźbię ja i to nie tylko dla Rozalii, ale jak Cecylia robiła szopki, to dla Cecylii i Weronice robiłam kukiełki, dlatego że taką robimy współpracę. Bardzo lubimy współpracę, bo chcemy w naszej szopce zachować tą pierwotną tradycję, którą jest teatrzyk kukiełkowy. I dlatego chyba w innej szopce nie ma wszystkich lalek. Są wszystkie tradycyjne laleczki, które występują w jasełkach. Więc oczywiście
Tych XIX-wiecznych jeszcze jasełkach.
jeszcze w tych XIX-wiecznych, tych najstarszych, ponieważ dziadek mojego męża, Walenty Malik, od chyba 1900 roku miał swój zespół jasełkowy i miał swoje słowa i melodie i przedstawiał jasełka, które ja widziałam, jak miałam 5 lat w Muzeum Przemysłowym na Smoleńsku. I tak się tym zachwyciłam, że weszłam w tą rodzinę i kontynuuję robienie tych laleczek.
Fantastyczne, ale proszę nam jeszcze powiedzieć po kolei, bo tutaj mamy po imieniu każdą lalkę proszę nazwać. O!
No, kto występuje w jasełkach? Więc oczywiście jest pan Twardowski, który ma dużą rolę. Są trzej królowie, którzy przyszli do króla Heroda, ale więc są po kolei, przyszli do króla Heroda i oczywiście w orszaku króla Heroda jest śmierć, diabeł, no i anioł, który woła pasterzy. Anioł jest w środku, pastuszek jest na końcu, koło niego jest dziad, który z workiem, bo tak zbierano pieniążki za jasełka.
Z workiem.
Wychodził na końcu dziadek i zbierał do worka grosiki, prawda?
Dziadek proszę.
<laughs> Koło anioła są krakowiacy, górale i para żydowska, bo Żyda nie może zabraknąć w szopce krakowskiej.
Widzę, że jeszcze jest lajkonik. A dwóch pani zrobiła, a to ciekawe. Jeden na kogucie.
Jak już odlatuje, <laughs> a ten pierwszy śpiewa w jasełkach.
Witamy pana Witolda Turzę, który z pomocą nam tutaj jeszcze zada jakieś pytanie.
Z pomocą.
Ja jeszcze skończę, bo widzę piękne rzeźby, bo to też jest aniołowie tutaj grający na rozmaitych instrumentach też są pani dłuta.
I chodzi o to, że jest na pięterku najbardziej tradycyjnie, jak powinno być, jest Boże Narodzenie, bo ta cała impreza jest dla Pana Jezusa, prawda, który jest na pięterku razem z Matką Najświętszą i Świętym Józefem, obok grający aniołowie, pod spodem też aniołowie w scenie, no i tam jest dziurka, w której mogą wychodzić kukiełki i wszystko przedstawiamy.
Bardzo dziękujemy, ale pan jeszcze.
Pani, a kto robi stroje?
Pani, myśmy już o tym rozmawiali. Witku, ja poproszę, żebyśmy przeszli do następnej szopki.